Są kobiety, które znieważają tak swoich mężów? Tak, są. Bez wątpienia. Zrobiłabym tak, choćby za świat cały. A ty nie? Pewnie. Nie w blasku niebiosów, gdy równie dobrze robię to w ciemności. Świat to ogromna rzecz i cenna. Za grzech tak mały mogłabym tak zrobić i odrobić to, gdybym już zrobiła. Matko Boża, pewnie, że nie zrobiłabym tego za miedziany pierścionek, ani za płótno, suknie, haleczki, czepeczki lub za podobne podarunki. Ale za cały świat? Boże, zlituj się! Która nie uczyniłaby męża rogaczem, aby uczynić go monarchą? Naraziłabym się za to na czyściec. Zło jest złem jedynie wobec świata. A gdy otrzymasz świat za swe trudy, będzie to zło wobec twego własnego świata, więc wnet przemienisz je w dobro. Lecz winię mężów za ów żon upadek, gdyż powinnością gardząc, przelewają w łona tych obcych skarby nam należne. Lub w rozdrażnienie popadłszy z zazdrości, pragną zamykać nas, a czasem biją lub skąpią złota, drwiąc z naszego wiana. Mamy krew w żyłach, więc choć się wzdragamy, chcemy się zemścić. Niech wiedzą mężowie, że mają zmysły żony ich jak oni. Widzą, wąchają, czują podniebienie, słodycz i gorycz, tak jak ich mężowie. Cóż oni czynią, kiedy nas rzucają dla innych? Czyżby szukali rozkoszy? Mniemam, że jest tak. A czy się to rodzi z żądzy? Tak mniemam. Czy tak błądzi słabość? To także. A czy my też żądz nie mamy? Czy nie pragniemy rozkoszy? A słaby, czy nie jesteśmy podobnie jak oni? Więc niech szanują nas. Lub rzecz się godzi, że z ich zła całe nasze zło pochodzi.